Bo już jest.
O, dobra.
Ja musiałam być tylko godzinę.
No to do 11 minuty.
Dzień dobry widzowie, dzisiaj gramy w taką gierkę. Mój kolega ma ją na tablecie. Wskażę o to.
Siemanko, siemanko, bobowie. Pamiętajcie, jaki był na początku.
No, zdrowie. Myślę, że będziecie oglądać nasze wideo o FC Mobile. Przestań się wygłupiać, Patryk.
Dobra, 10 to nawet parzysta liczba.
No.
Zgadłem. Nawet parzysta. Nie parzysta, dobra. 20 kulek. Porobiłem typka. Dobra, nawet. Nawet. Bo jestem dobry w memory.
No.
Tak, jestem dobry w memory.
Dobra, gramy w gierkę.
12 kulek. Nawet, nawet, bo do 10 chyba tak. Jestem dobry w memory. Mam 18 punktów. Nie. Zginę. A nie, dobra. Jak zgadnę teraz, to wygram. Jest! Zgadłem liczbę.
Ej, gram w tą grę. Standoff 2.
Nie, nie parzyst. Nie, dobra, nawet, nawet, tak, to jest to. Jestem dobry w memory.
Mhm.
O, widzisz, wygrałem.
No dobra, zaczynamy grać.
Jestem najlepszy w memory w Squid Game. A wiesz, że każdy mój ziom poszedł do domu tworzyć rzeczy? Bo w szkole będziemy grali Squid Game'a. Każdy mój ziom. Marcel poszedł robić te karteczki rzucane. Mój kolega poszedł robić ciastka. Serio, będą ciastka.
O, jest.
Jeden robi robotyczną lalkę z drewna.
Kurde.
O czym nagrywasz?
No, Standoff 2.
O.
Ajaj.
Pamiętajcie, żeby subować, lajkować.
No. Kurde, jaka broń. Nienawidzę grać na tabletach. Bardzo ciężko.
Dobra, ciastka zagram. Ciastka są super.
Nie no.
Teraz ciastka biorę. Chcę parasolkę. Bo tam się wybiera swoje. Ja biorę parasol. Ja parasol biorę.
Dobra.
Tylko może nie będzie parasolki.
Jest kill.
Jest?
Kill.
Nie ma parasola.
Kolejny, co jest? Już dwa.
A drugie najcięższe to jest gwiazdka. Wziąłem gwiazdkę. Ja gwiazdkę wziąłem. Gwiazdkę wziąłem, kupię.
Jest kill, ajajaj.
Nie ma parasolki, ja wziąłem gwiazdkę.
Aha.
Gwiazdka też jest trudna. Bo to muszę klikać jeszcze na to.
Jest.
Gówno. Czemu jesteś głupi na skuterze w mieście?
Już się trochę uczę grać na tablecie. O, jest kolejny kill. Ajaj, ten już nie zabił.
Mam numer 16.
Kill. O kurwa.
Serio dostałem gwiazdkę. Bo to ludzie wybrali ze mną najwięcej było na gwiazdkę.
Jest. Ajajaj.
Ej, jeszcze nic nie zwaliłem, patrz to. Ej, patrz to, typie.
Kill. Kill.
Tak naprawdę gwiazdka jest prosta.
Prosta jest. Mam przeładowanie.
Ale w prawdziwym życiu trudniejsza.
No. O kurde.
Patrz, nic nawet nie zwaliłem. W ostatnim raz walłem. I patrz to, i mogę sobie zjeść ciasteczko.
Jest.
Mam, pyszne byli!
Ajajaj. No, ten typ mnie denerwuje. O, dobra, go zabiję w końcu.
A może zagramy w dwójkę w rywale na Roblox na kolejnym odcinku?
Oła!
Chcesz? Ostatni odcinek, bo jeszcze zdążymy.
Jeszcze zdążymy zagrać rywala.
Mhm.
To zagramy jeszcze dzisiaj rywala.
No, ten typ mnie już wkurza. O ten, co stoi. O, w końcu.
A jeśli skończysz ten odcinek, to zagramy jeszcze w rywale na odcinku.
Mhm.
Wtedy dopiero pójdziesz.
Czy mi nie dadzą dobrą broń? Jakoś gówno.
Jakby co, to ja gram 1 vs 1.
O, w końcu, no.
Teleportacja, proszę czekać. Znalazłem gracza. A mój typek, Zezol, wiesz typie, on ma piłę tutaj.
Jest.
Siekiera. Ja gram teraz pierwsza. Black Pencil, Green Pencil. On ma 40 level, ja 6. Super. Fajnie.
Drugie miejsce zająłem.
Nie mam szans z nim. Bo to trzeba w miejscu stać i atakować.
Tak co zatrzymam?
Aj, nie mam z nim szans.
Jest! Jest! Boksa!
3 razy mnie zabiłem.
Boksa dotrzymałeś, patrz, o takiego czegoś.
No, to otwórz. Trafił mi się jakiś mocny gracz. Chyba zagram 4 na 4. To będzie szansa na wygranie.
Mhm.
A tu trzeba właśnie wygrać.
No ale dobrą broń trafiłeś, patrz, skina. Fajny?
Prawie go zabiłem, pa ile miał HP.
Rzadki. Oho, taką trafiłeś.
Uuu, fajnie.
Dobra.
Dobra, ja kliknę graj. 5 na 5. Chcemy zagrać. Może ktoś się dołączy. Szukam graczy. O, mam. 5 na 5 gramy.